Dzień dobry, dzień dobry, witam Was ciepło w kolejnym filmiku. Jak to mówią, święta, święta i po świętach. U nas święta zleciały bardzo szybko, było bardzo przyjemnie, bardzo rodzinnie. W pierwszy dzień świąt na śniadanie Wielkanocy mieliśmy gości, później też jeszcze mieliśmy taką jedną rzecz wspólnie do zrobienia, a drugi dzień świąt całkowity odpoczynek, mnóstwo czasu na rozmowy, czas na spacery, bo też pogoda była przepiękna. No i tak powiem Wam, że odpoczęłam. Rzeczywiście, że te dni dużo mi też dały. Ja byłam w ogóle przed świętami w takim, wiecie, amoku produkcyjnym, bo to było i sprzątanie, i gotowanie, i pieczenie, i sprzątanie też na cmentarzu. Akurat tym razem byłam tylko już na cmentarzu u moich rodziców, więc trzeba to było jakoś tak wszystko zrobić. A ja się zawsze staram jeszcze gotować wszystko na świeżo, czyli na przykład owszem, blaty do ciast upiekłam w Wielki Piątek, ale kremy i masy i to wszystko, co trzeba do dekoracji, robiłam w Wielką Sobotę. Stąd też około 23 chyba w Wielką Sobotę kończyłam jeszcze robić stół wielkanocny na to śniadanie wielkanocne, a potem jakoś tak byłam nakręcona i tyle miałam siły i tak się nie mogłam wyhamować, że zasnęłam o 4 nad ranem, a o 6 wstałam, żeby znowu z dalszymi rzeczami tutaj jeszcze dać sobie radę. Także no, było rzeczywiście adrenalina mocno nakręcona. Pierwszy dzień świąt odreagowaliśmy na takim długim spacerze, na rozmowach, na śmiechu i na takim bardzo dużym luzie. No a teraz trzeba już wrócić do rzeczywistości. Ale w tej rzeczywistości też będzie pięknie. <laughs> Myślę, że fajne rzeczy będą nam się też zdarzały. Najpiękniejszy czas też przed nami, jeżeli chodzi o rozwój przyrody. Ja w ogóle kocham koniec kwietnia, maj, to są dla mnie najpiękniejsze takie momenty i bardzo staram się, żeby dużo czasu spędzać wtedy też poza domem. A z czym Ci do Was przychodzę? Z takimi dwiema właśnie refleksjami i z pokazaniem mojego nowego nabytku, bo to, co widzicie w tej chwili na mnie, to jest sukienka i wydaje mi się, że fajna, że warto polecić. Na przybitkach pokażę Wam, jak ona tutaj wygląda, ale jasno było bardzo w pokoju, także kolor jest taki bardziej jak tutaj widzicie, niż jak na tych przebitkach. Sukienka jest z Reserved. Kupiłam ją stacjonarnie, czyli one jeszcze są do dostania stacjonarnego. Sukienka jest z kolekcji premium, ale normalnie można kupić na sklepie, nie trzeba zamawiać tylko. Jest ona z naturalnych materiałów, tutaj jest po połowie mniej więcej lnu i wiskozy, dzięki temu jest taka przyjemna, bo ja nie lubię często samych tylko rzeczy, bardzo lubię właśnie z dodatkiem wiskozy te rzeczy.
Co jeszcze mogę powiedzieć? Mój kolor to taka piękna czerwień, ale jeszcze mamy w sklepie były kolory granatowy, jasno-niebieski, też bardzo ładny, beżowy i żółty. I ja mierzyłam czerwony i żółty, do żółtego namawiał mnie mąż, ale żółtego nie ubrałam, ponieważ ona dość mocno prześwitywała i tak jak miałam ciemną bieliznę, tak jak mam w tej chwili, czarną koronkę na sobie, to wszystko było widać, więc zawsze tutaj potem, wiecie, ja jestem tak skrępowana, że tam trzeba coś, jakąś halkę czy inne rzeczy, a ten kolor mam wrażenie, że on tutaj nie przebija, także specjalnie założyłam tę czarną koronkową bieliznę, żeby też widać, żebyście widziały, czy widać pod spodem, czy nie. Także fajna rzecz. A jeszcze patrzę, bo wzięłam sobie tutaj karteczkę specjalnie, kosztowała 199,99, czyli 200 zł. I co jest też, myślę, że warto powiedzieć, to że rozmiary to jest od XS do X, tak, od XS do XXL, czyli duże rozmiary. W zestawie widać czarny paseczek jest do tej sukienki, a do sukienek w tych jaśniejszych kolorach są beżowe, takie plecione paski, także taki komplecik jest. Fajna, oddychająca, taka właśnie luźna, swobodna. Myślę, że będzie to szczególnie dobry krój dla klepsydr, jak ja, i do gruszek, dlatego że ona jest tutaj szersza, taka spokojnie tutaj można luźno się poczuć. Na biodrach niczego nie opina, ale talia jest dość wąska, także u mnie, ja mam rozmiar L, czyli mój rozmiar taki jak noszę i ona właśnie tutaj luźniutka, a w talii taka dość dopasowana. Nie jest ciasna, ale właśnie powiedziałabym, że tak przylega, dobrze tutaj leży. Także tak to z sukienką. I wydaje mi się, że to jest taki, wiecie, dobry nabytek, bo ja lubię takie rzeczy, które, zresztą wiecie, bo już o tym też mówię czasami, ale też widzicie to u mnie na różnych takich pokazach stylizacji, że ja lubię rzeczy, które noszę często, które jakby to, co wydam na tą rzecz, to mi się jakby zwróci w tym, że ja to noszę, a nie zalega mi to w szafie albo tylko ubieram, zakładam na siebie na jakieś tam szczególne okazje i myślę, że dla mnie to jest tutaj rzecz do noszenia częstego, bo ona się nadaje i do pracy fantastycznie, ale też na jakieś takie spotkanie ze znajomymi, rodzinne wyjścia i także takie na normalne, takie zwykłe, codzienne chodzenie po ulicy, bo można do tego założyć buty sportowe, można sandały, można butki na jakimś obcasie, takie troszkę bardziej już takie bardziej uroczyste. No i też myślę, że będzie świetna, a jeszcze dzięki temu, że to jest też naturalny materiał, także nadaje się na wiosnę, na lato, także cieszę się bardzo. Czy bym chciała jakiś kolor inny, zobaczę sobie jeszcze. Ta żółć była właśnie bardzo ładna i do twarzy mi nie było, tylko właśnie mówię, że taka troszkę tutaj przezroczysta. Zobaczę, jeżeli te sukienki będą na wyprzedaży i cena ich jeszcze spadnie, to prawdopodobnie jeszcze jakiś inny kolor sobie tutaj fundnę, bo tak jak mówię, wydaje mi się, że będę te rzeczy po prostu nosiła, że one są takie akurat dla mnie. Musiałam jeszcze raz nagrać, bo tutaj mi się rozeszło nieco.
Ale właśnie drugi problem, którym dzisiaj z Wami przychodzę, to jest kwestia próby przeanalizowania wydatków. No i właśnie znalezienia takich sposobów, żeby troszkę sobie tutaj sprawy finansowe też podnieść. Ja muszę powiedzieć tak, że ponieważ ostatnio mieliśmy ogromne wydatki, no to tutaj nasza poduszka taka finansowa stopniała dość mocno. Natomiast no, trzeba teraz coś z tym dalej jeszcze zrobić, tak? No i właśnie, słuchajcie, pomyślałam sobie, że znajdę sobie w moim budżecie miejsce, gdzie pieniądze powolutku, ale systematycznie gdzieś tam sobie odpływają, gdzieś tam właśnie sobie ciurkają. No i w moim przypadku to są wydatki na jedzenie. A nawet nie chodzi o to, że my jakoś tak szczególnie dużo wydajemy na to jedzenie, ale widzę, że czasami nam się to jedzenie niestety marnuje. No i czasami też kupujemy troszeczkę tak, wiecie, bez głowy. Na przykład mamy rzeczy, które powiedzmy są w lodówce, nie mamy ochoty tego jeść, no i tam po 2 dniach sięgam po jakiś tam serek, czy po 5 dniach, a okazało się, że on już jest przeterminowany, no i go wyrzucam. Albo na przykład mąż wraca z pracy i pyta, co tam kupić po drodze. Ja tam mówię, kup 2 pomidorki i ogórka, a on na przykład kupuje całe takie opakowanie pomidorów, bo mówi, a była taka dobra cena, albo jakaś tam przecena, albo coś jeszcze. Ale tego potem my już nie zużywamy, bo my jakby coś innego jemy. Na przykład, nie wiem, na drugi dzień jemy na mieście, bo też takie są tutaj warunki, że nawet trzeba to zrobić, różnie też bywa u nas. Także tak to wygląda. Plus jeszcze mąż zachodzi na takie zakupy i na przykład przy okazji mówi, a kupiłem tutaj kawałek czegoś tam słodkiego do ciasta albo tam jakieś jeszcze inne rzeczy, które nie są tak naprawdę potrzebne, bo z jednej strony nie są zdrowe, także tutaj lepiej, żeby jak najrzadziej je jeść, a z drugiej strony one są też dość drogie, bo takie te drobiazgi, typu tam jakieś tam soki, ciasteczka, czekolady, to po prostu naprawdę dużo kosztuje. I dlatego wymyśliłam sobie tak, że będę próbowała w tej chwili robić raz w tygodniu jadłospis na cały tydzień. I albo robić duże zakupy raz w tygodniu, albo też kupować częściej, ale trzymać się właśnie tego jadłospisu, żeby jakby jedno z drugiego konkretnie już wynikało, tak, żeby był ten cały taki zestaw produktów. My nie musimy robić zakupów tygodniowych, dlatego że my mieszkamy w miejscu, gdzie jest mnóstwo sklepów spożywczych koło nas, także mamy tutaj do wyboru wszystkie Lidle, Biedronki, nie wiem, Carrefoury i tam inne jeszcze, Auchany <laughs> i inne jeszcze sklepy, Żabek to oczywiście jest mnóstwo, także tego jakby nie musimy, że raz w tygodniu robię zakupy, co może być też lepsze, natomiast, bo nie kupuję się przykład dużych opakowań czegoś, co potem się nie zużywa wszystkiego, ale chciałabym trzymać się tej takiej konkretnej listy tygodniowej. Nie wiem, jak to wyjdzie, wiecie, bo my tak też jesteśmy nauczeni na przykład, że nie jemy tak, że nie wiem, 3 razy pod rząd ten sam obiad.
Bo <laughs> codziennie gotuję coś innego i takiego coś zupełnie jakby innego, zupełnie z innej kategorii, żeby to było też jedzenie takie urozmaicone. Także to chyba u nas nie pójdzie. Natomiast trzymanie się właśnie tych wydatków i kontrola tych wydatków na jedzenie, myślę, że dla nas to będzie dobra sprawa. A druga rzecz, to też chcemy sobie zobaczyć platformy różnego rodzaju, bo my nie mamy już telewizora, telewizji nie mamy już od pandemii tak naprawdę, ale mamy Netflix, mamy Maxa, mamy VOD, mamy co jeszcze Disney+. Także przeanalizowałam już sobie takie te teraz właśnie seriale czy inne rzeczy, gdzie najwięcej się ogląda, no i myślę, że przynajmniej jedną platformę w tym momencie zostawimy, co wiecie, taki niby będzie drobiazg, bo to nie jest dużo, ale to tak tu 50 zł, tu 50 zł i gdzieś tam się to potem nam rozchodzi. Także jestem bardzo ciekawa, jakie Wy macie też takie swoje tipy na oszczędzanie, czy takie jedzeniowe, czy inne rzeczy, które Wam się sprawdzają, którymi moglibyście się też jeszcze podzielić. Ja powiem, co u nas działa. U nas działają dwie rzeczy, jakby tak patrząc na 30 ostatnich naszych lat. Po pierwsze, nie branie kredytów. Myśmy mieli tylko krótko bardzo kredyt na jedno z mieszkań, które mieliśmy, czy nasze mieszkanie, ale to mieszkanie jest naszym czwartym już po kolei, takim własnym kupionym. Myśmy tak krok po kroku właśnie szli. I mieliśmy bardzo krótko kredyt, spłaciliśmy go z odsetkami karnymi, że za szybko sprawdziliśmy, ale to nam się sprawdzało, jakby nic więcej niż zarabiamy, nic więcej niż na co nas stać, czyli nie mieliśmy żadnych kredytów typu na telewizor, na pralkę, na samochód, na inne. Woleliśmy poczekać troszeczkę, dozbierać sobie i nie płacić tych odsetek i to myślę, że nam dużo właśnie w życiu dało. A druga rzecz jest taka, że pod koniec miesiąca te rzeczy, które nam zostały, pieniądze, które nam zostawały jeszcze, a już wiemy, że na drugi dzień będzie pensja i już wydatku żadnego nie będzie, od razu dawaliśmy na osobne konto. Nie takie to nasze podręczne właśnie, tylko gdzieś tam takie, które gdzieś tam te oszczędności nam się gromadziły. To nawet nie chodzi o te procenty, bo one tutaj żadne są tak naprawdę, się nie opłaca absolutnie pod tym względem oszczędzać, natomiast na pewno to nam się nie rozchodziło, czyli te pieniądze gdzieś tam były, nam się nie rozchodziły. No i też chyba taką rzeczą w ogóle u nas jest to, że mam takie wrażenie, że mi się te pieniądze też nasze nie rozchodzą tak na różne rzeczy, tak? Na tutaj poduszeczka, tutaj tam, nie wiem, nowa doniczka, tutaj coś tam jeszcze, że wolę dołożyć, wolę złożyć i kupić coś większego, porządnego na lata, na przykład, z czego będę korzystała często, długo, niż tutaj jakiś drobiazg taniej, tutaj coś tam jeszcze innego takiego, bo tu okazja, bo tu ochota, bo tam, żeby sobie humor poprawić i to chyba też się sprawdza, takie bardziej rozsądne podchodzenie do pieniędzy. Także trzymajcie kciuki, <laughs> żeby mi to wyszło z tym jedzeniem, bo nigdy tego nie robiłam, także jest to dla mnie taka nowość, taka pierwszyzna, a myślę, że no, przy obecnych cenach i też przy obecnym tutaj życiu naszym, to też warto mieć zawsze jakieś takie zabezpieczenie w razie W, bo bardzo różne się rzeczy dzieją w życiu i czasami nawet nie wiemy, kiedy będzie nam tego więcej po prostu potrzeba na różne wydatki. Także ciekawa jestem, bardzo chętnie przeczytam Wasze tipy, na Wasze sposoby na oszczędności. Myślę, że nie tylko ja, tylko nawzajem to zrobimy. A dzisiaj już żegnam się z Wami. Do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się. Pa!